Strony Ada i dzisiaj wam, wam pokażę, jak udekorować dom taki na ala Halloween. Ok, nie wiem teraz, jak to udekorować i od czego zacząć. Ok, wchodzimy tu. I teraz tak. Z- zaczniemy od po mojego pokoju. Mój pokój ma być o tutaj będzie. Tutaj jest taki dla mnie idealny. Może nie tutaj. Okej. O. Tę łóżeczką. Mm, teraz weźmiemy sobie jakąś szafeczkę. I to jest bardziej taki dom dla, na Halloween. Bardziej więc staram się tak halloweenowo. <laughs> I kominek. Weźmiemy jeszcze jakieś ledziki. Ja już tu w, yy, grałam tu już wcześniej i wiem, jak to wszystko mniej więcej wygląda. No. I ledziki. Weźmiemy sobie mm, o, tą lampę. I to mój pokój będzie tutaj. Tutaj będzie łazienka, tutaj, tutaj będzie dom dla widza. Jeżeli mnie zasubskrybuje, to ja mu oddam subskrypcję, jeżeli w ogóle będzie nagrywał na YouTubie. Tutaj będzie do, pokój dla widza. Ja zrobię taki piękny w moim stylu. O tak. Yy, tutaj tak. Mhm. Tak. Drugie łóżko. Jeżeli mnie zasubskrybują dwa widze, to będą ich pokoje. Gwarantuję im. I tyle. Szafę, półeczki. Ja już wcześniej na tą gierkę wydawałam kasę, więc no. Kurka. I tutaj, tutaj będą stoliki. Jeden i drugi. I teraz bierzemy telewizor. Jedno.
I drugie. Tylko krzesełka wam weźmiemy. Które chcecie, ale te wezmę wam, jeżeli wam pasi. Jeżeli pasi wam taki pokój dla dwóch widzów tylko, będzie ten pokój tutaj taki dla mnie pokoik. I teraz toaleta. Tutaj będzie, będzie prysznic, będzie wanna. Teraz kibelek. O, i tutaj jest kuweta dla kota i sobie zaadoptujemy kotka, bo będzie tutaj kotek. O nie, ja muszę mieć ten zlew. I lustro. Ok, i tutaj będzie duży pokój, ale na następnym odcinku już wam nie będę zdradzała, co będę miała, bo mam już jeden plan. I tutaj duży. A w sumie nie ma tutaj kuchni. E, tam jakoś się obejdzie bez... O, tutaj będzie jadalnia. Hm. Więc tutaj robimy jadalnię na świeżym powietrzu. Tylko bym bardzo chciała, żeby mnie zasubskrybowali, żebym miała przynajmniej dziesięć subskrypcji. Macie czas do tego tygodnia, jeżeli w tym macie siedem dni na dobicie dziesięć subskrypcji. Będę codziennie nagrywała, przynajmniej się starała się nagrywać. Jak nie będę po prostu nagrywała, to znaczy, że albo jestem w szkole i będę też trochę późniejsza, bo ja jestem w szkole też, do szkoły, ale w środę będzie wyjątkowo wcześniej. Więc no i w środę, jeżeli nic nie będę miała w planach, to będzie środa, ale nie obiecuję wam, że będą w środę też, bo z-, mogę też z koleżankami sobie iść. Gwiazdeczka.
Teraz. Mam nadzieję, że Wam się spodoba taki filmik i jeżeli będzie tutaj przynajmniej siedem łapek w górę, może nie, będzie i tak codziennie, więc to nie ma znaczenia, ale ważne, żeby było przynajmniej mniej trzy łapki w górę. Więc no, może Wam pokażę mój... W sumie nie, ja nie mogę pokazywać twarzy, bo mamie coś obiecałam. Inaczej bym nigdy się tutaj nie znalazła. Nigdy. Najwyżej to po osiemnastce. Bym mogła się tu znaleźć, to wtedy bym mogła. I na razie nie będę zmieniała, bo nie mam takiej ochoty, bo ładnie to wygląda tylko dla widza. Zmienię na ona, na tą ceglankę i tutaj będzie podłoga o taka. I zobaczymy, jak to wyszło. Wow, ale ładnie to koresponduje. Ładny pokój. To jest dla widzów pokój. To jest mój pokój. Stworzę was oczywiście, że was stworzę, tylko wierzcie mi, to jest mój pokój. Tutaj jest łazienka. A tutaj będzie... A tutaj jest jak, mm, duży, a tutaj jest jadalnia. Więc no, ja już będę się z wami żegnała. Więc no, pa!